Dobry wieczór, szanowni państwo. Jeśli nas jeszcze państwo nie znacie, pragnę się przedstawić. Andrzej Mikrut.
Krystian Wiśniewski.
Jesteśmy obywatelami miasta Bydgoszczy, Rzeczypospolitej Polskiej. Pragniemy poinformować Was, że w dniu szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku byliśmy wezwani na komisariat policji i zostaliśmy przesłuchani jako świadkowie w sprawie wydarzeń związanych z klubem Stara Babcia od dnia szóstego lutego bieżącego roku do chwili obecnej. Pytania, jakie mieliśmy odpowiedzieć, były przygotowane przed naszym przesłuchaniem. Pytania brzmiały: czy należymy do strajku przedsiębiorców? Czy znamy jego statut? Czy składaliśmy deklarację przystąpienia do partii Strajk Przedsiębiorców? O czym była mowa na zebraniach, które się odbywały w klubie Stara Babcia? Następnie, czym się zajmuje partia Strajk Przedsiębiorców? Czy były jakieś środki bezpieczeństwa? Chodzi tutaj o COVID, o tą pandemię, która jest. Czy były stoliki dezynfekowane, czy były jakieś płyny do dezynfekcji rąk, czy były maseczki noszone, czy były rękawiczki noszone. Pragniemy zaznaczyć, iż takie zachowanie policji, inaczej mówiąc służb śledczych, naszym zdaniem jest jawnym przykładem inwigilacji w partię Strajk Przedsiębiorców, jak i również w prawa obywateli do zrzeszeń i stowarzyszeń, które mają prawo tworzyć i brać w nich udział. Szanowni Państwo, ten przykład daje nam bardzo duży obraz, gdyż takie zachowanie przypomina nam jawne zachowanie wtedy milicji, jak i S B w stosunku do Solidarności. Bagatela, było to czterdzieści lat temu. Mając również na uwadze wydarzenia, które miały miejsce dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Bydgoszczy na ulicy Jagiellońskiej, jak i również na ulicy Farnej, Aż ciężko to powiedzieć, policja przez te czterdzieści lat doszła do takiego stanu, że zaufanie obywateli było coraz lepsze. Ale po tych wydarzeniach, o których tutaj mówimy, policja cofnęła się do dawnej milicji. Legalna demonstracja dziewiętnastego marca spacyfikowana przez policję, gdzie w dniu jutrzejszym wszyscy prawie uczestnicy są podejrzani o popełnienie wykroczeń. Wykroczenia, które są postawione, to jest zakłócenie porządku publicznego, jak i również niestosowanie odstępu, co przy zgłoszonej legalnej demonstracji, gdzie możemy mówić o zakłóceniu porządku, nie ma w ogóle takiego czegoś przy demonstracji jak zakłócenie porządku okrzykami, czy muzyką, czy krzyczeniem przez megafony. Po to jest demonstracja, żeby wyrazić swoje zdanie, jak i również spowodować to, żeby ludzie, którzy demonstrują, inni na to zwrócili uwagę. Są to jawne przykłady państwa totalitarnego. Pragniemy zaznaczyć, iż nie spoczniemy, dopóki nie będzie koniec przestrzegania, łam, to znaczy łamania prawa, jak i również dopóki konstytucja będzie tylko z nazwy, a nie będzie z tego, do czego została stworzona, czyli do stania na straży prawa. Pragniemy wszystkich poinformować, jeżeli ktokolwiek ma jakieś niejasności, pytania, jesteśmy członkami partii Strajk Przedsiębiorców. Na pewno nie zmienimy swojego podejścia do łamania prawa, doprowadzania do tego, że firmy padają, do tego, że pracownicy tracą pracę, bo nie o taką Polskę Solidarność walczyła. Dla przypomnienia, Solidarność walczyła o wolność i swobodę, która w obecnych czasach jest łamana na potęgę. Na to nie pozwolimy. Dziękuję bardzo.